I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja Was witam oczywiście w nowym filmie. Jestem, kochani, w PEPCO. No i zobaczymy sobie, co jest ciekawego tym razem na półkach. Tutaj mamy za 30 zł takie butelki, termosy w różnych odcieniach zieleni. Tutaj sobie możecie nawet zerknąć. Bardzo fajnie wyglądają te butelki. Deska do serwowania serów 50 zł. Taki zestaw 80 zł. Jestem na dziale z firanami 70 zł. Chyba jest to nowość, bo wcześniej nie widziałam. Zasłona 60 zł, bardzo ładnie wygląda. I kolejna za 70 zł. Coś dla panów za 20 zł. I 7 zł takie dywaniki w stylu boho. Nowość za 15 zł. Bardzo fajny pojemnik z dozownikiem. Tutaj mamy również za 15 zł taki pojemnik z dozownikiem. Też bardzo ładnie wygląda. Czy do kuchni, czy do łazienki. I za 17 zł taki. Ten akurat wcześniej Wam też pokazywałam. 30 zł takie roślinki w doniczkach. Bardzo ładne kolory. Tutaj mamy trawy i widzę, że są dwie wielkości. 40 zł kosztuje ta duża. Natomiast jeżeli chodzi o te mniejsze, to mamy tutaj cenę 25 zł.
Ale powiem Wam, że te roślinki świetnie wyglądają. Naprawdę przepiękne kolory. Chociaż ja fioletu nie lubię, <laughs> to jednak te mi się bardzo podobają i zobaczcie. 30 zł. I 50 zł, taka metalowa, dość duża czarna doniczka. 30 zł, takie lampki. I 70 zł, bardzo ładne złoto-czarne. Bardzo ładnie się prezentują. Tutaj niżej pufy. Te pufy akurat są z poprzedniej kolekcji. Cena 80 zł. I obok taboret, który kosztuje 80 zł. Coś nowego za 15 zł. Ogrodowe. Obok rękawiczki za 5 zł. Różne kolory. I doniczki 12 zł. Taka podłużna doniczka. Dostępne są w dwóch kolorach, białym i ciemny szary. Bardzo fajnie wyglądają. Kolejna za 10 zł, metalowa. I tutaj obok jeszcze są takie fajne, zobaczcie. Ale te to chyba są z poprzedniej kolekcji, 12 zł, chociaż mogę się mylić. Fajnie wyglądają, nie powiem. Tutaj taka mała przecena z 40 zł na 30 i 40 zł otwieracz do wina. 9 zł pojemnik na łyżki, widelce, noże i kubki, nowe kubki po 15 zł. Tutaj mamy taki bardzo zielony. 15 zł również kosztuje taki z trzema liśćmi. Też fajnie wygląda. Także takie nowości. Kolejny kubek, tym razem za 6 zł w kolorze różowym.
I kochani, jestem już na dziale z ubraniami. Potem jeszcze zajrzę do Action, zobaczymy, czy tam są jakieś nowości. Wracając oczywiście do sklepu Pepco, 12 zł, bardzo ładna bluzka dla chłopca. Tutaj mamy kamizelki po 35 zł.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Jestem, kochani, już w sklepie Action. Piękne koce, 46 zł, różne wzory, różne kolory. Tutaj jeszcze mamy taki w kolorze rudym. Nawet fajnie wyglądają. Takie w kolorze szarym. I tutaj mamy cenę 56 zł. Ten jest ładny, żółty. Także jeżeli chodzi o koce, to jest tutaj naprawdę bardzo duży wybór. 110 zł, przepiękna narzuta na łóżko, 220 na 240. Chyba na moje by pasowała. No powiem Wam, że bardzo ładny wzór. Tutaj coś ciekawego. Są to poszewki na poduszki. Różne kolory, róż, beż i szary, 23 zł. No powiem Wam, że ciekawie to wygląda. Jest jedna tylko w takim kolorze, bo no podobają mi się. Szkoda, że tylko jedna, bo jakby były dwie, to na pewno bym sobie wzięła. Jeszcze zobaczę w jednym sklepie, może tam będą. 28 zł. Taka poducha bardzo błyszcząca, różne kolory, róż, szary, niebieski, zielony. Tutaj mamy szarą. Jeżeli chodzi o poduchy, to też tutaj jest naprawdę dosyć duży wybór. I świecznik 6,95 i dostępne są różne kolory. Ten jest chyba najładniejszy. Chociaż ten też ładny kolor. Tutaj mamy szary i kolejny świecznik za 11 zł i również dostępne są różne kolory, szary i jeszcze takie 8 zł. I tutaj jeszcze Wam pokażę za 9, ale to za chwilę. Bardzo ładne te świeczniki. Kolejny, chociaż te pierwsze chyba najładniejsze. I takie za 9. Płatki róż, walentynki w kolorze czerwonym, białym i różowym. Niecałe 4 zł za opakowanie.
10 zł zestaw takich łyżek do sałaty. Tutaj mamy takie komplety po 90 zł. I coś świątecznego. No powiem Wam, że rewelacja te zające. 24 zł i są dostępne różne rodzaje. Takie duże po 40 zł. 28 zł, kurczaki w jajku. I takie zawieszki, różne rodzaje. Bardzo ładna lampa, 120 zł. Tutaj mamy różnego rodzaju półki, 60 zł. Taka na gazety, na książki. 67. To jest doniczka metalowa. I różnego rodzaju kosze, koszyki, 20 zł, 28 zł. Także też jest spory wybór.
I dziękuję, kochani, Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi oczywiście bardzo miło. Zostawcie po sobie jakiś ślad w postaci łapeczki bądź komentarza i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa! A raczej słyszymy, bo widzimy się dopiero chyba w przyszłym tygodniu. Troszeczkę spraw mam do załatwienia, więc vlogi będą, ale troszeczkę później.